Siemano, tu kondzix jedenaście i teraz was zaskoczyłem, bo miał być jutro film, a dzisiaj jest drugi. Dzisiaj gramy w nową serię Age of History dwa. Of History, przepraszam. Czekajcie, co? Ile cywilizacji? Gramy na współczesnym świecie. Tu jest współczesny świat dwa tysiące osiemnasty, ale nie wiem, jak to tu działa. Gramy Polską. Oczywiście. To ja zawsze tak tutaj daję tak. Towary, badania. Oczywiście jakbyście chcieli w to zagrać, to musicie niestety zapłacić yy, za tę grę. Ja zawsze sobie tak po siedem yy, zbijam tu. I no będzie na początku zawsze tutorial, nie? Dobra, już to sobie rozbiłem. Tu już od razu sobie z Niemcami poprawiamy. Z Czechami, Słowacją, yy, Białorusią, Litwą i Rosją. Z Ukrainą nie, bo ona pójdzie na pierwszy ogień. Tutaj muszę sobie Szwecją, bo ja często mam ze Szwecją wojnę. Tego ja nie chcę. Bo oni są ogólnie mega silni. Dobra. Swoje wojska tutaj roześlimy. Tak po na cztery. Ach, tak. Teraz, żeby widzieć, ile oni tu mają wojska, nie? Bo oni też mogą mieć jakieś wieżyczki. I oni będą widzieć, czy ja tu zostawiłem wojska. Bo to ma być incognito. No i ja widzę, ile tu wojska, a oni nie widzą, bo ja mam tu zamek. No i pięknie. Niemcy mnie lubią, Czechy też, tu też, tu nie za bardzo, tu mnie lubią, tu też mnie lubią. Dobra, tu poprawimy sobie relacje. Teraz zbieramy kasę. Będziemy tak sobie skipować tury.
Aż, nie wiem, tak może do, nie wiem, z dwieście pięćdziesiąt trzysta tysięcy. Tu macie w lewym górnym rogu, ile mam kasy. No i jak jest taki numerek pod flagą, taki na przykład u mnie piętnaście, no to to jest ranking yy, kraju. Ja jestem piętnaście, jak widzicie. No. Tak dwieście pięćdziesiąt, nie? Żeby było. Albo i trzysta. Na pierwszy ogień pójdzie ta Ukraina. Żeby... Bo to nią zawsze mi łatwo idzie. Tu z Niemcami tak no nie za bardzo. Ale tutaj spodziewajcie się tego, że tu y, y, wojna y, francusko-niemiecka tu jest praktycznie co grania. Nieważne jaki będzie scenariusz, jakim państwem, to zawsze będzie woj- wojna przeciwko Niemcom i Francji. Naprawdę. Nieważne co zrobicie. Jeśli będzie ktoś Niemcami lub e, Francją, no to może będziecie sobie poprawiać relacje, ale no. Dobra, my już tu sobie ustawiamy wojska. To oczywiście jest nowa seria. Jeśli jakoś roz-, rozkombinuję, jak, y, włączyć sobie komentarze, to będziecie mi może pisać, jakim państwem będę miał grać. No i taka będzie. Dobra, wypowiadamy wojnę. Dobra, oni już jakieś wojska tu wysyłają. Ja oczywiście widzę, co oni wysyłają i gdzie oni wszystko mają. A oni nas nie widzą, nawet jeśli zostawią wieżę. Hihi. Ja na razie nie atakuję. Poczekam, aż się wypalą. To jest ogólnie taktyka. Bardzo dobra. Trzeba czekać, aż się wypalą. Wtedy dopiero atakujesz. Aż po prostu im się kasa skończy, wojsko. No wtedy oni nie mają kasy, a ty masz full wojska i wlatujesz po prostu. O kurczę. Widzicie, ile tu stoi? O kurczę. Trzeba dostać wojsko. Tu też trzeba dorobić. Kurczę, tu najbardziej atakujemy. Ja już kasy nie mam. Dobra, ciul. Atakujemy.
Oczywiście mi się uda, bo to Ukraina oczywiście. Ale słuchajcie, zawsze w tej grze też jest wojna ukraińsko-polska, nie? Rosja tu, Rosja tu się nie bije z Ukrainą. Tu się Polska bije z Ukrainą. Jak są oczywiście boty, nie? Dobra. My sobie to oczywiście przyjmiemy. Tą całą Ukrainę. Nie będziemy się patyczkować, nie? Dobra, tu już trzeba rozbijać wojska. Na połówki. Cztery części. No, dobrze idzie. Sumy. Cyk, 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 cyk. Widzicie, jak dużo już przejęte? Ja tu też często miałem sojusz z, z Rosją. Ogólnie. No, łatwo tu za, zawrzeć sojusze. Łatwo. Bardzo łatwo. Po prostu polepszasz sobie relacje i oni już... Yy, jak macie naprawdę dobre relacje, no to będziecie mieli sojusz, nie? Naprawdę. Zaufajcie mi, bo ja w tą grę już gram naprawdę długo. A dopiero dzisiaj robię tą serię, nie wiem dlaczego. No może jeszcze sobie tu w Mołdawię wlecimy. No już mam całą Ukrainę, tu w Słowację, Węgry, Czechy. To już pięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. No tak może z pięć państw. Dobra. Czas się rozliczyć. Ile mogę przejąć? Oczywiście tu można zrobić tak, że bierzesz tu na wasala. Tu. Razem tej wasalizacji. No i ogólnie on jest twoim wasalem, a potem możesz go zaanektować. Że przyjmujesz go całego, nie? Jeśli się zgodzi, jeśli nie masz wojska, nie? No. Nie, dobra, zostawimy mu takie tereny. Myślę, że nawet ładne będą. No, piękne granice. Później sobie większość przyjemy. Przyjmiemy, przepraszam. Dobrze. Teraz sobie tutaj roześlimy wojska. Hmm.
Cyk i cyk. Teraz sobie tą Mołdawię przejmiemy. Też będzie dobry pomysł. Będą równe tereny. Cyk. A tutaj to zostawię wojska. Cyk, cyk, cyk. No, właśnie o tym mówię. Rozlewanie się. Najgorsza rzecz w tej grze. Dobrze. Cyk, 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 cyk. Cała Mołdawia przejęta. Teraz sobie rozbierzemy całe wojsko. Cyk, cyk. Tutaj rozwiąż armię. No i jestem na większym dochodzie. <clears throat> O kurczę, pięć procent. Dobrze, telefon podładowany. Możemy znowu jechać z tymi krajami, jak moje... O kurczę. O! Niemcy mają wojnę z Włochami. Na korzyść dla nas, nie? Znaczy, Francja nas lubi ogólnie. U. U. O kurczaczki. Ale nas nie znosi. No, Słow-, Słowacją mo-, można by było zrobić sojusz. A z Niemcami? Nie. Oni nas nie lubią. Z Francuzem nie. A tutaj? No. No. Z kilkoma państwami można zrobić sobie sojusz. Dobrze. Teraz trzeba to wszystko zaanektować. No, wiedziałem. No błagam, no nie no. Jezus Maria. Spróbujemy zawrzeć pokój. Bo nie chce mi się teraz naprawdę się bić. Będę musiał wystawiać wojska. Jeszcze kasy ja nie mam. No błagam, no nie! Poczekajcie, ja mam na to sposób. Dobrze. Sprawiłem tak, że oni wypowiedzieli jemu wojsko. E, wojnę, znaczy, przepraszam. <laughs> Rozbierajcie go. Rozbiorę Białorusi. <laughs> O, nieźle ich rozebrali. Ale dalej istnieją. Ukraina się zwiększyła, ale to już mamy gdzieś. Teraz nie mamy ładnych granic.